Są piękne i mężne, silne i odważne, ambitne i bojowe. Potrafią być godne i szczęśliwe. Są dziełem sztuki i sztuką jest dosiadać je. Są wolne i mądre, bo zaufały człowiekowi i dały się obłaskawić. A człowiek uwierzył, że pomogą mu stać się wolnym. Zwyciężał razem z nimi i ginęli wspólnie. Leczyli razem rany. Dzielił się z nimi swą radością i rozpaczą. Pokochał je na śmierć i życie. I będzie ich oczekiwał, gdy przybędą z jeźdźcami apokalipsy. Konie. Ten obraz nosi tytuł Jeździec Polski albo Lisowczyk. Tak wyobrażał sobie Rembrandt żołnierza lekkiej jazdy z początku XVII wieku, stworzonej przez Aleksandra Lisowskiego herbu Jeż. Co Rembrandt i inni malarze chcieli uwiecznić na swoich płótnach? Czy widzieli w Lisowczykach tylko mit kawaleryjskiej fantazji, czy też uosobienie dzikiej, nieokiełznanej swobody jeźdźców, którzy przemierzyli kontynent od Morza Białego aż po Ren? To są towarzysze z chorągwi Lisowskiego. Nikt jednak nie stworzył jego portretu. Nie wiadomo, jak wyglądał ten, który sformował najsłynniejszą jazdę ówczesnej Europy, której bali się nawet ci, pod których sztandarami szła do boju, którzy płacili jej żołd.
Pułkownik jedzie. Na arkan z nim.
Kto się poważy pożogę bez potrzeby wzniecać, albo z domów szlacheckich czy młynów cokolwiek gwałtem wziąć, ten koniem włóczon będzie.
Aleksander Lisowski urodził się około 1575 roku. Służył jako zwykły żołnierz pod Janem Potockim w kampanii przeciw hospodarowi wołoskiemu. Potem jako przywódca konfederacji zbuntowanych żołnierzy zasłynął z grabieży i samowoli. Skazany na banicję, zaciągnął się na służbę u Dymitra Samozwańca. Gdy zdjęto z niego znamię infamii, czyli przywrócono mu prawa obywatelskie, wrócił do Polski. Był już wtedy owianym legendą dowódcą. W tym czasie tworzy swoją słynną jazdę. Wstępującym do tej nowej formacji nie stawia żadnych warunków formalnych. Służą u niego drobna szlachta, chłopi pańszczyźniani, również Tatarzy, kozacy z nad Donu i Zaporoża.
Musiał być silną indywidualnością, aby zapanować nad taką zbieraniną i stworzyć z niej świetnie wyćwiczoną jazdę, być może najlepszą w tej epoce. Jazda ta w czasie swego prawie 30-letniego istnienia liczyła od 2 do 15 tysięcy ludzi, od nikogo poza swym dowódcą niezależnych. Miał władzę nad życiem i śmiercią każdego ze swych żołnierzy. Mimo to wśród lisowczyków obowiązywała swoista demokracja. Sami wybierali swoich dowódców, sami tworzyli i zatwierdzali obowiązujące w chorągwiach regulaminy. Mieli swoje własne prawa, w tym prawo do bezprawia. Byli gotowi na wszystko. W razie potrzeby sami sobie wypłacali żołd, zostawiając w zamian zgliszcza i łzy. Zostawiali też trupy swych towarzyszy, gdy choroba czy rany zmogły ich w czasie marszu. Z powodu swej wojennej sławy Lisowczycy byli chętnie widziani w armiach europejskich władców, ale równie chętnie pozbywano się ich po wypełnieniu powierzonego zadania. Byli najemnymi żołnierzami, dla których pokój był klęską. Kim więc był Lisowski? Żołnierzem czy warchołem? Tylko ten, kto sam był watażką, mógł ujarzmić tę bandę warchołów i wyrobić w nich pogardę śmierci, odporność na trudy. Narzucił swym chorągwiom niezwykle silny regulamin wojenny. Za zaśnięcie na straży, za podniesienie bezzasadnego alarmu, za najazd na cudzą gospodę lub gwałt na białogłowie karał gardłem. A jednak na Lisowczyków sypały się skargi i protesty za ich okrucieństwo i bezwzględność wobec ludności. Dzisiaj nazwalibyśmy ich z pewnością siłami szybkiego reagowania. Przemieszczali się z błyskawiczną prędkością, stosując niezmiennie swoją oryginalną taktykę, która pozwalała im pokonywać o wiele liczniejszego przeciwnika. Działali przez zaskoczenie, skrzętnie usuwając ślady swych przemarszów. Napadali zwykle przed świtem, gdy obrońców morzył najgłębszy sen. Udając ucieczkę, prowokowali pościg nieprzyjaciela, zawracali niemalże w miejscu i uderzali z impetem. Byli wyćwiczeni w wojnie, która stała się ich jedynym rzemiosłem. To były psy wojny.
Oglądacie Państwo próbę krosową młodych ogierów. Jednym z bardzo ważnych sposobów na przyspieszenie galopu konia jest skrócenie strzemion i jazda w półsiadzie. Lisowczycy używali koni na sposób typowo polski, będący połączeniem szkół wschodnich z zachodnioeuropejskimi. System zachodni polegał na tak zwanym widłowym, pełnym dosiadzie, użyciu ciężkiego, głębokiego siodła i munsztuka. Stwarzało to możliwości wyrobienia efektownych ewolucji i sztucznych chodów, ale kosztem szybkości i zwrotności, głównie z powodu ograniczenia naturalnych reakcji zwierzęcia.